Przewodniczący Komisji Gospodarki, poseł Trzeciej Drogi, a tak dokładniej Polski 2050, Ryszard Petru krytykuje Ministerstwo Finansów, Andrzeja Domańskiego i w ogóle te wszystkie propozycje deregulacyjne rządu. Dlaczego? Bo oni nic nie robią, mówi Ryszard Petru, który zapewnia, że on sam składał, prosił o różne rzeczy dotyczące deregulacji, o zwolnienia, o uproszczenie przepisów, o to, żeby urzędy skarbowe na przykład nie miały dostępu do kont, albo żeby urzędy skarbowe w nieskończoność nie mogły przedłużać kontroli skarbowych albo czasu na składanie dokumentów. Petru mówi, że chciał, ale nic się nie dzieje. Nie można się głównie dogadać z Ministerstwem Finansów. Na Ministerstwo Finansów głównie winę zrzuca Ryszard Petru. Oczywiście szybko stara się tak wybrnąć, żeby ta krytyka ministra finansów nie była za duża, więc Petru na antenie Radia Z w rozmowie mówi, że być może minister Domański o tym nie wie, być może to jest jakiś taki opór w samym Ministerstwie Finansów, natomiast na pewno ta krytyka Ryszarda Petru wobec Ministerstwa Finansów, wobec koalicjanta w kontekście deregulacji jest bardzo duża. No to jest akurat bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. Wiemy też, to taka wiadomość z piątku, że przedsiębiorcy spotkają się z Donaldem Tuskiem, mają zostać w piątek przedstawione pierwsze propozycje dotyczące deregulacji i już coś wypłynęło z tych spotkań, moi drodzy, bo te propozycje, które przedstawiają na tym spotkaniu u premiera ma być też minister rozwoju Krzysztof Paszyk, to pojawiły się podobno jakieś takie propozycje ministerialne, które wcześniej zostały zablokowane przez koalicjantów, to Paszyk je przedstawiał, bo one mogłyby być takimi deregulacjami, że ucieszyłyby się mafie VAT-owskie. Kolejny raz, to już tak było, że po tych pierwszych komisjach Przyjazne Państwo, czy tej komisji, którą w czasie pierwszych lat rządów PO-PSL z lat 2007-15, kiedy deregulacją zajmował się Adam Szejnfeld, to tak wyderegulowali rynek, że luka VAT-owska zaczęła rosnąć. No i to miało być blokowane. Teraz to znów wraca, bo trzeba coś pokazać, co zrobić. Zobaczcie, my mamy państwo z dykty. Jedni na drugich narzekają, jedni na drugich zrzucają odpowiedzialność, nic się nie dzieje, a jak już coś zrobią, to także luka VAT-owska urośnie. Dajcie znać, co myślicie o tym temacie, koniecznie w komentarzach.